Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dziś z rana byłem na targu, zakupy zrobione, to zaraz wam pokażę. Zaraz muszę w ogóle z tymi zakupami zrobić porządek. Po targu tylko wszystko przywiozłem, pojechaliśmy z Perełką do weterynarza na kontrolę. Perełka dostała zastrzyk i na następne dni na szczęście nie musimy jeździć, o ile się oczywiście nie pogorszy, ale jak tak będzie zdrowiała w tym tempie, to już na kolejne dni dostała syropek. Mam nadzieję, że będzie jej smakował taki w strzykawkach, żeby jej podać prosto do pyszczka, bo jak jej nie będzie smakował, to chyba będę jej musiał podawać w takich rękawicach spawalniczych i w jakimś kombinezonie, bo jak powszechnie wiadomo, Perełka ma pazury ostre jak żyletki i wcale nie przechwalam jej. Naprawdę są mega ostre, cały czas je ostrzy i w ogóle jej nie obcinam tych paznokci oczywiście, no bo ona sobie chodzi po lesie tu i tam, w razie niebezpieczeństwa to na drzewo zawsze może uciec, bo pamiętam taką sytuację za dzieciaka na osiedlu była, że kot, który był taki domowy, ale wychodzący, sobie chodził i tam pies się gdzieś, nie wiem, czy zerwał ze smyczy, czy chodził bez smyczy, zaczął gonić tego kota i kot by uciekł na drzewo, tylko że nie miał tych pazurów, się ześliznął i ten pies go pożarł. Także lepiej niech Perełka ma ostre pazury, jak tak sobie wychodzi. Było trochę komentarzy, że takie są konsekwencje, jeżeli kota się wypuszcza na dwór bez kontroli. No oczywiście, że tak, ja mam tego świadomość, ale Perełki nie da się zamknąć w domu, bo już podejrzewam, że za chwilę mi ucieknie, to tylko wystarczy gdzieś drzwi otworzyć, okno uchylić, cokolwiek i już jej nie ma. I szczególnie jak wchodzimy do domu, bo jak wychodzimy ze środka, to jeszcze widać, ale jak wchodzimy, to ona już się opiera o drzwi i tylko wyskakuje. I już jest na tyle zdrowa, że już nawet wczoraj to tam na ławkę wskoczyła, na barierkę od tarasu i pobiegła do lasu. Ale jeszcze jest w domu, to chodźmy do niej na chwilę. Perełka już tutaj czatuje, bo tutaj ma bardzo blisko do drzwi i czeka tylko na odpowiedni moment. Dobra wiadomość jest taka, że je bardzo mało, no nie ma porównania z tym co wcześniej, ale już jakiegoś smaczka sobie schrupała, już tam sobie pije, no to dobrze, jest poprawa. Pani doktor mówiła też, że jest lepiej, nie ma czym się przejmować i że już na dniach powinno jej przechodzić, po prostu się potukła. Taka ciekawostka, że widziałem pana, który tu mieszka ode mnie, wiem, z pół kilometra, coś takiego. No już Perełka idzie do drzwi. Z pół kilometra coś takiego i mówił, że akurat wczoraj do niego kot też wrócił poobijany. A z zakupów z targu mam sadzonki papryki, zaraz je wstawię do jakiegoś małego wiaderka do wody i poczekają do wieczora, żeby je wstawić na miejsce szczypioru. Już prawie w ogóle nie było sadzonek na targu, ja wiem, że jest za późno, a te kupiłem tam po 2 zł czy 2,50 za sztukę, naprawdę tanio, ale nie wiem, czy to zdąży się wyrobić przed zimą z paprykami. Zalałem korzenie wodą w takim wiaderku i niech sobie tutaj w cieniu do wieczora czekają, o ile Perełce nie uda się wyjść z chałupy, To może się nie przewalą. A dlatego towarzystwa, w które w dużej swej większości była pochowane w cieniu, ale zobaczyły, że wchodzę i to wchodzę z młodziutką kapustą. Za 5 zł taka wielka główka, ona z 3 kilo to ma lekko, to nam wychodzi ze złoty 50 za kilo, to można śmiało im kupować. No to cena wychodzi niewiele większa od kilograma zboża. No jak ona jest taka jeszcze młoda, to najbardziej lubią. No zajadajcie, zajadajcie. No i czas się brać za robotę u Emusi, bo dzisiaj jest gorąco, a jutro to ma być w ogóle ponad 30 stopni. Zawsze troszkę cienia im nie zaszkodzi, a póki nie macie cienia, to chodźcie na podwórko sobie polatajcie, na podwórku to sobie zawsze coś znajdziecie. Edziu, nie stój w bramce, bo się mogą bać wyjść. A ja kontynuuję misję, żeby tutaj chociaż troszkę daszku zrobić. Co muszę zrobić? Przytargać blachę, którą mam tam i drabinę sobie przełożę tutaj obok budki. To z tamtej strony będę na budkę zarzucał i sobie tam pomału przykładał. Zobaczymy, jak to pójdzie. Farmery te takie wkręty specjalne mam, ten kluczyk do nich też. To może nie będzie źle. Bardzo przyjemna pogoda, jest narobienie na dachu, na papie, ale mam taką nadzieję, że mniej się będzie budka nagrzewała, jak tam będzie trochę takiej izolacji. A jak jest teraz w budce? Nieźle, nie ma tragedii, muszę powiedzieć. Jest chyba nawet chłodniej niż na dworze, bo drewno to dobry izolator. Chyba taka drużyna była, a może jeszcze jest. Izolator Boguchwała. Ładna nazwa. Po dwa arkusze naraz można brać. Da radę przynieść na łepetynie. Może nie jest to najwygodniejsze, ale nad płotem i nad furtką można przenieść. Ech. Dobra, ile ja już tu przyniosłem? 4 arkusze. No to przymierzymy chociaż jeden, tylko szybko skoczę, zobaczę, czy coś tu jeszcze mamy. Chyba jeden został, ale obrzynek. No nic. Trzeba działać z tym, co jest. One mają chociaż taką samą długość? Chyba tak. No to wrzucamy na górę. Skoczyłem do garażu po wkręty, kluczyk i proszę bardzo, elegancko zapakowane. Szukanie tego zajęło mi 10 sekund, a nie godzinę jak wcześniej, bo już z większością tych wkrętów, bitów, takich rzeczy się uporałem i wiem, gdzie leżą. Nawet nie szukanie, tylko po prostu wyjmowanie z odpowiednich miejsc. To teraz to możemy zapakować na dach i zobaczymy, czy uradzę wrzucić blachę tam na górę. Zobaczymy, jak to pójdzie. No po jednym, po jednym arkuszu, nie więcej. One się lubią zlepić, ale już się odlepiły.
To co, bierzemy? Może tak mi się uda nawet bez drabiny. On jakoś bardzo ciężki nie jest, bo i grubość nie jest jakaś duża. Cyk, cyk, cyk. A, wjechało. Bez problemu. To z drabiną można lecieć na drugą stronę i przyłożyć. Tylko tutaj drzwiczki muszę zamknąć, to wyniosę im karmnik. Niech sobie jedzą, kiedy chcą. Gdzie jest Edziu? I gdzie one są? Żeby się nie ganiali. A, Edziu tutaj w cieniu leży, a one sobie gdzieś tam chodzą przy kurach. Pełen luz. Chwilę tam ze sobą pobiegali, no ale jak jest tak ciepło, to Edziowi się za bardzo nie chce biegać, to trwało to króciutko. Dobra. Pakujemy się na górę, może tutaj się wciągniemy i zobaczymy, jak to pójdzie. Te ustawianie, złapę się domku, to będzie dobrze. No i co? Jedziemy z tym, aby na drugą stronę mi nie poleciało. Dobrze, tak to będzie kawałek na zakładkę wpuszczony. Dobrze, jakby ta blacha się zbytnio nie pogięła. No i trzeba się przesuwać co chwilę. Co i raz tak trzeba będzie robić, bo inaczej to nie da rady. Żebym rusztowanie jeszcze miał, ale już oddałem. Wcześniej miałem pożyczone. To z rusztowaniem sobie tutaj postawił. To raz, dwa by szło, a tak to troszkę będzie rzeźbienia, ale damy radę. Na słoneczku to się przyjemnie robi. Jak tutaj to wychodzi? No nie wychodzi źle. O, tam się wsunęło, tutaj weszło i tu łapie się na tym. Nawet jeszcze by można do przodu trochę. O! No i miód malina. Dobrze jest. Żebym się nie obalił, to wam pokażę, jak to jest. O tak to się prezentuje. Tutaj wchodzi pod tą blachę, która ma troszkę inny kąt. Się obawiam, że tu będzie mogła się zbierać woda, ale już tego raczej nie przerobię. Z tamtym się pokrywa, tam weszło na ząbek, można przykręcać. Dobra, ja wam włączę ten tryb szybki, bo to będzie żmudne, czasochłonne. Słoneczko mi tutaj pięknie dogrzewa, to się może trochę opalę. O, to dobry pomysł.
Kawałek do przodu się podjechało. Nawet trafiam tymi farmerami no z blachy w te. Nie jest źle, no tam wiadomo, zaraz wejdę na budę i tam dalej będę dokręcał, bo to teraz to by zaraz odfrunęło. No jako tako to jest, cień daje trochę do tyłu, bo taka jest godzina, że tak słońce świeci, przez jakąś część dnia będzie dawało więcej cienia. No ale trzeba by zrobić też tutaj blachę, jakby tak położyć tak o do budki, to by dawało trochę więcej, albo i przed budkę. No ale dzisiaj to tyle, ile jest materiału. No dobra, nie zanudzam was. Chowam kamerę, bo stoi na słońcu, się nagrzewa. Robię tutaj na budce, ile mi blachy starczy, tyle położę, to się włączę. A Edziu pod Lublinem sobie leży, a emusie sobie latają i zajadają. Im widzę, słońce nie przeszkadza, nie szukają cienia. To już kury, kaczki, gęsi bardziej cienia szukają. Nie mówiąc o Edziu, on to z całych sił. Jak tylko gdzieś znajdzie, to zaraz się kładzie. Albo na tarasie, tylko żeby leżał na tarasie, to ja muszę być albo w domu, albo w okolicy, albo chociaż w garażu, bo jak jestem już na drugiej stronie podwórka, no to on tak nie może być, że coś się dzieje i on tego nie widzi. Nawet z daleka, bo się zdarza, że tam w cieniu leży. Jest taka godzina, że tam dom daje cień, to stamtąd i sobie patrzy, co się dzieje, ale musi wiedzieć, no bo on tu jest strażnikiem. Ile się udało, to zrobione. Tutaj położone, tam troszkę można przyrównać. Tutaj blacha zarzucona, tak tylko, żeby więcej cienia dawała. Czy tego cienia mają dużo? Niedużo, ale na pewno wodę będą miały w cieniu przez całą dobę. Wniosek jest taki, tutaj muszę puścić taką belkę, tak jak jest z tej strony i sobie połapiemy między nimi belki i się tutaj wypuści dalej. Może nawet z drugiej strony i by tak dociągnąć tą wiatę o dotąd. No ale to wiadomo, melodia przyszłości. Ile na dzisiaj się zrobiło, to się zrobiło, bo te słońce to mi naprawdę przygrzało. Ciekawe, czy jutro będę cierpiał, bo robiłem bez koszulki, bardzo mądrze, no ale było tak gorąco, że nie dało rady inaczej. To tutaj, o, na budce, ta blacha to jest na gotowo, a te krzywe są do odkręcenia. Trzeba będzie podrównać, żeby tutaj było ciut wyżej te łaty, żeby był ładny poziom, żeby wszystko ładnie spływało, bo jak będzie śnieg, to on będzie się tutaj osadzał, lód i może się zarwać. Ale z tego jestem naprawdę zadowolony. Jeszcze trochę muszę tych wkrętów przykręcić, ale to już naprawdę nic, już jest pora puścić kury na zielonkę.
To wystarczy tej roboty. Czy będą miały chłodniej w budce? No jakbym to zasłonił, to by miały, a tutaj to tyle o ile. No ta papa się nie będzie tak nagrzewała. Tam mają w kąciku trochę cienia. I przyszły same do wody, trochę się pochlapaliśmy. I z emu, i z Edziem. Tam jakiegoś shortsa wrzuciłem. To jest na kanale. No i tak o, dobra, idę szykować Edziowi obiad. Perełka uciekła do lasu, jak za którymś razem otwierałem drzwi. No to było do przewidzenia, ale mam nadzieję, że daleko nie odejdzie i przyjdzie przynajmniej jutro na południe, bo ma wtedy dostać te leki. Ta banda silkowa też pochowana po kątach, gdzie chłodniej. Jak robiłem, to żaden tutaj nie wychodził. A jak tam, bambaryłki, macie się dobrze? No dobrze, dobrze, zawsze któryś siedzi w karmidle i zajada. No, że siedzi w karmidle i zajada, to pół biedy. Gorzej, że robi tam od razu. To trzeba im częściej sprzątać. A jak to dzisiaj wygląda? No jeszcze nie jest źle, ale jakieś bobki tam widać. U nich też sprzątanie się zapowiada, a w ogóle te maluchy to niedługo idą w świat. No może jednego czy dwa zostawimy. A Grażynka na jajkach siedzi elegancko i szara kurka tutaj znowu siedzi. To jak będzie tak dalej twardo siedziała, to przerobię ten wybieg, po prostu tą ściankę puszczę tutaj bardziej na środku i tu będzie jeden odchowalnik, a tutaj drugi. No jakby jeszcze tak po 5 miały, to by było luks. Edziu już dostał obiad, to puszczamy wszystkich na zielonkę, a tu pod bramą prawie nikogo nie ma. Ale one też unikają słońca. Znaczy jest taki czas, że wychodzą na słońce i się tak jakby opalają, ale one mają takie określone, jak już ile trzeba tych promieni słonecznych nałapią, to się chowają w cieniu. A mnie jeszcze czeka dzisiaj działanie w namiocie, tam z tyłu wszystko przekopać, te papryki posadzić, ale to gdzieś po 22, jak tutaj jest już sucho, a wczoraj wylałem pół beczki, znaczy była pełna i aż do kraniku. O, perełka, przyszłaś. Cii. Jak tam, perełka, się czujesz? Wszystko w porządku? Na dworzu lepiej? Może byś poszła do domu, co? Albo ja cię zaniosę na rękach. Perełka tak lubi być przenoszona. Skąd wiem, że tak lubi? Bo jak tak ją niosę, to mnie nie drapie. Ani się nie łapie pazurami. No tak jakoś się nauczyliśmy. Chodź, chodź, tam masz wszystko w domu. Perełka przyniesiona do domu. I znowu trzeba uważać, żeby nie poleciała, żeby jutro dostała leki. Perła, wyzdrowiejesz, to będziesz biegała, gdzie będziesz chciała. Na razie posiedź trochę w domu, pośpij, a nie się tam będziesz ganiać z innymi kotami po lesie. Ty nie masz zdrowia i nie masz 20 lat. Ty już masz dobrze ponad 4 lata.
Sprawdziłem to w przybliżeniu 4 kocie lata to 32 ludzkie. To już wiesz, nie masz 15 lat, a nie 18. Jak i ja. Chora, to musisz się wyleżeć. No Perła, daj spokój. Dopiero co byłaś na dworze, dobrze wiem, że ci się nie chce do toalety. Ma kuwetę w domu, ale nie korzysta. Korzysta w taki sposób, że wysypuje żwirek na zewnątrz, jak jej się nudzi. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja zapraszam na jutro na 7 rano. Jak dobrze pójdzie, to jutro dalej będę walczył z tym dachem dla emu, żeby zrobić tą jedną belkę poprzeczną, jedną pionową. To skręcić będzie można sobie te łaty puścić i już tą blachę krzywą odkręcić i ją ustawić tak, jak ma być. Ale jutro ma być jeszcze cieplej niż dzisiaj, więc nie wiem, ile damy radę. Zobaczymy, jak tam emu. W razie czego to je się puści na całe podwórko, na cały dzień, na wieczór dopiero będą u siebie, to aż tak się nie nagrzeją. A na dzisiaj to wszystko. Ja zapraszam na jutro. Na razie, cześć!